Cześć, dzisiaj bez jakichś większych wstępów i przedłużania. Lecimy dalej.
Cholerny bydlak!
Doigrałeś się.
I chyba
Załatwię cię! Cholerny, cholerny bydlak. Cholerny bydlak.
jeszcze dostałem expa za Assa. Świetnie.
Ty frajer. Wezmę sobie twoją broń.
Niestety nie mogliśmy od razu przyjść z odsieczą. Zostaliśmy zaatakowani przez całą hordę Beliara. W walce zginął Lord Hagen i kilku rycerzy.
O nie.
Na szczęście ostatecznie ich pokonali.
Nie mogę uwierzyć, że lord Hagen.
Oddał życie w służbie Innosa, tak samo jak pozostali paladyni. Jestem pewien, że na dworze najważniejsze, że udało nam się pokonać piratów. Te gady w końcu gryzą ziemię.
Tyle tu jest tego dobrego. List Hagena. Nie mogę otworzyć, ech. Zostały tu jeszcze jakie dropy? Może?
W sensie, że co? Jeszcze zostało.
Przestań natychmiast z tym czarowaniem.
Mądra decyzja.
Chodzą tu jeszcze jacyś? No, chyba nie. Kordiego nic mi nie powiedzą. Już tu chyba nikogo więcej już nie ma.
Zwyciężyliśmy, Mora! Piraci zostali pokonani! Jednak... Nie...
Co masz na myśli?
Jak zapewne zauważyłem...
Hagen przez całe życie służył
Wiem o tym, Mora. Poza tym...
Tak?
Zaraz po rozpoczęciu bitwy, gdy tylko piraci zorientowali się, że Hannibal okazał się tchórzliwym szczurem, gdy musimy odnaleźć...
Tak. Też raczej będzie to niemożliwe.
Dlaczego?
Szpiegując piratów, słyszałem o statku zacumowanym gdzieś w pobliżu. Zapewne tam udał się Hannibal wraz ze swoimi ludźmi.
Rozumiem. Najlepiej jednak udaj się do ich obozu i sprawdź, co się tam dzieje. Trzeba się nimi zająć. To także twoja wielka... Ale zaraz. Widzę, że biegnie ku nam strasznie zdyszany paladyn.
Gdzie paladyn jaki?
Bezimienny bohaterze! Nieszczęście!
Co się stało?
Nasz obóz zaatakowała potężna armia. Lord André kazał mi bezzwłocznie powiadomić o tym.
Lord Hagen zginął. Oddział paladynów także tu został zaatakowany przez potężny...
To straszne nieszczęście. Ale musimy...
Oczywiście.
Tak jest.
Co się stało? A, północ. Dobra, zaraz się widzimy.
To bardzo zła wiadomość, Mora. Nie będę cię więc dłużej zatrzymywał. Musisz jak najszybciej dotrzeć do... My tymczasem zajmiemy się przy...
Niestety nie możemy.
Jak to?
Lord Hagen nie żyje. Potrzebujemy trochę czasu. Jeśli czujesz się na siłach, możesz jednak wesprzeć walczących i powiadać. Sądzę, że
Tak, chyba tak. Postaram się.
No co?
Przestań z tymi czarami! Spryciarz!
Ojejku.
Znowu jedno z tych przeklętych stworzeń.
Bijcie, bijcie.
Alarm! No chodź, parszywa bestia, ciągle to potrafi. To mnie kręci.
Halo.
Witaj, generale.
Witaj, przyjacielu.
O, Lee.
Przybyłeś z pomocą w ostatniej chwili. Dopiero co skończyła się bitwa z piratami, gdy otrzymaliśmy wieść.
Mam nadzieję, że bitwa została wygrana.
Tak, odnieśliśmy zwycięstwo, choć zostało ono okupione.
To straszna strata. Lord Hagen był wielkim... Śmierć Lorda Hagena nie jest daremna, a...
Byli wyczerpani po walce i potrzebowali czasu na dojście do siebie, ale zdaje się, że przybyli właśnie do obozu. Ku nam zbliża się kapitan Garond.
Nie mogę uwierzyć.
Tak, we własnej osobie. Jak...
Całe szczęście. Niestety
Ale jak to się stało, że...
Zaraz to objaśnię. Już od jakiegoś czasu dochodziły mnie niepokoi. Sam postanowiłem dokładnie zbadać te doniesienia. Tym bardziej to tygiel tętniący łatwo wymykającą się spod kontroli magią oraz miejsce ludzkich i boskich. Zresztą, jak zapewne pamiętasz, sam mogłem się o tym przekonać.
Tak, pamiętam.
Dlatego zebrałem swych najlepszych ludzi i tu przybyłem. Jednak jak słyszę, piraci już zostali pokonani. Więc...
piraci zostali pokonani. Jednak ich
Zbiegł? Dokąd?
Najprawdopodobniej na małą wyspę niedaleko stąd. Z tego, co kiedyś usłyszałem od jednego pirata, Hannibal...
Rozumiem. Będziemy więc musieli...
Poza tym, pomimo rozbicia piratów w Jarkendarze, mamy do czynienia...
Ten atak na obóz to...
Zgadza się.
Co wiesz na temat tej plagi?
Do tej pory udało mi się ustalić, że pomioty tej plagi zaczęły się pojawiać jakiś czas temu w związku z pojawieniem się pewnej pradawnej tabliczki. Od tamtej pory ich ataki nasilają się. Mag wody Christian uważa, że może to mieć związek ze starożytnym skarbcem kryjącym w sobie niezliczone skarby, w tym potężne artefakty Adanosa. Ten skarbiec zwie się... Być może Beliar chce go odnaleźć i ograbić poprzez swych... Już jakiś czas temu jeden z nich, Kruk, naruszył.
Rozumiem. Sprawa wygląda na poważną.
Trzeba podjąć wszystkie możliwe kroki, aby wyjaśnić. Zanim to nastąpi, muszę wpierw sam dokładnie rozeznać. A w związku ze śmiercią Lorda Hagena
Oczywiście, generale.
musimy doprowadzić ją do szczęśliwego końca. Całe szczęście. Przybyli tu ze mną, znam ich jeszcze z czasów, zanim zostałem. Razem możemy dokonać.
Nie wątpię.
Mam nadzieję, że mogę liczyć.
Myślę nawet, że wiem.
Co takiego?
Piraci zostali pokonani, ale zapewne część z nich.
Miałem to samo propozycję. Zdecydowanie powinniśmy do końca razem ze swoimi ludźmi jestem gotów.
Doskonale. Rusza, wybijcie do końca te wszy i zajmijcie ich obóz. Na wypadek.
Tak jest.
A ty, przyjacielu, po ukończeniu. A przy okazji mam pytanie. Możesz mi Widziałem, że pomagali.
To długa historia. Lord H. Jako poręczenia orkowie zażądali przybycia pięciu Tak już zostało.
Rozumiem. Na razie.
Ci orkowie nie wyznają Beli.
Ciekawe.
Pochodzą z odległej krainy Nachdoru i tu krzewią swoje zwyczaje. Możesz odwiedzić ich wodza Wareka.
To dobry pomysł.
Dziwny bałagan z linią czasem mają w tym modzie.
Oczywiste od dawna.
Dobra, chyba coś się za dropy znalazło to...
Hej, ty!
No, Sengrot. Ty żyjesz? Jakiś twój kolega wtedy na zamku umarł.
Naprawdę w to wierzy? Przecież wiadomo o tym ode mnie. Nie usłyszą nawet słówka. Słyszałem coś innego. To naprawdę nie mój problem. Nie było dokładnie przecież niczego nowego.
Przestań natychmiast z tym czarowaniem.
Dobra. Czas na obóz piratów. Coś tu zobaczę. Zupełnie nie mam pojęcia, co ja nic nie mogę zrobić.
Teraz mnie wkurz...
Ojejku. Nie, będę musiał chyba jednak wypić tamte mikstury.
Ech, i dalej żadnych nowych broni dwuręcznych. Dobra.
Teraz mnie wkurzyły.
Co się stało? To się nie odstanie teraz.
Teraz mnie wkurzyły.
Czemu mi zadań nie zapisuje nowych? Chcieli, żebym ten obóz wyczyścił. Prędzej.
Pożałujesz tego.
Jakbym tak wlazł na jakiś budynek?
Naprawdę sądzisz? Trzeba uważać na to. Trzeba uważać na to. Wszystko jest możliwe. Kto opowiada takie rzeczy? Nie musisz o to pytać. Właściwie nic się nie zmieni.
Jakieś niewielkie podwyższenie i z tego podwyższenia
Witam.
Żegnam.
czarowo? Ja chyba tu nigdzie nie wskoczę, co? Także na jakieś drzewo się wezmę albo tu na klatkę.
To ze środka chyba daleko nie dojdę. Gromu też nie mogę używać. Nie, bo to 100 many kosztuje, dobra.
No teraz to mnie wkurzyłeś.
Nie waż się nigdy więcej mnie atakować!
To jest chyba bez celu. Czemu mi się nie... Czemu mi się nowe... Naprawdę, jak ta gra czasami działa, to nie mam pojęcia. Do paladynów. Tam z kimś to quest na niszczenie tego obozu pogadać, czy co?
Skąd ty to masz?
Ruszamy.
A, dobra, nie załapało mi dialogu. <laughs> To idziemy, rycerze.
Skończ wreszcie z tym czarowaniem.
W jakim celu?
Nie.
Idziecie? Zostanę z expa.
No, koniec z tobą.
Widzisz, to nie było takie trudne.
Ech, szkoda. Dobra.
Skończ wreszcie z tym czarowaniem.
Najpierw zajmiemy się
Nie powinieneś tu przychodzić.
Cholerny bydlak.
Gdzie jest Garm?
Ty frajerze, nawet złota nie masz.
Tu jest czysto.
Idziecie, idziecie, dobra. Teraz mikstury, mikstury, mikstury. Ciekawe, czy coś ostatniego gromu użyję na nich.
Przestań natychmiast z tym czarowaniem.
Mądra decyzja.
Jesteśmy na miejscu. Czas wybić tych psubratów co do jednego.
Co do jednego.
Przestań natychmiast z tym czarowaniem.
Mądra decyzja.
Idziemy.
Dlaczego dowiaduję się o tym dopiero teraz?
Wiecie?
Koniec z tobą! Koniec z tobą!
Czekaj, ty!
Znają tego piracie.
Cholerny bydlak. Cholerny bydlak.
Ach, pod kosturem się wyklepie.
Cholerny bydlak.
Ty frajerze, nawet złota nie ma.
Cholerny bydlak.
Tyle, to jest tyle lutu.
Dzięki za złoto, mój ty bohaterze.
Czekaj, żeby go podnieść.
Wezmę sobie twoją broń.
Wszyscy piraci są martwi. Teraz spokojnie.
Ale celem naszej ekspedycji
Tobie chciałbym zlecić to dwa.
Oczywiście.
Odnajdź i uwolnij porwanych mieszkańców. Potem staj.
Dobrze.
Dobra, omijamy tamten róg. Powinno być ok.
Wszystko jest możliwe. Nic się nie zmieni. To przecież oczywiste.
Isabel.
To nie może być tak dalej.
Tynia.
Jesteście wolni.
Jak to?
Piraci zostali pokonani.
Naprawdę? Słyszeliśmy jakieś wrzaski. Jeszcze nas by zarżnęli.
Naprawdę jesteście bezpieczni. Wyjdźcie na zewnątrz i sami zobaczcie. W obozie stacjonują paladyni.
Nareszcie jesteś. Dziękujemy ci.
W takim razie chodźmy.
Chodźmy, chodźmy. Omijamy tamtą dziurę.
Nic mnie już nie
Hej, ty!
Doszły mnie słuchy, że poszukaj jeszcze.
Kiepska sprawa.
Gdzie była ta twoja dziura, Milten? Teraz. Jezu, jak się tam wchodzi? Już nie pamiętam. To było chyba tutaj, tak.
Witaj ponownie, Miltenie.
Witaj. Chyba nie trafiłeś tu znowu jako więzień.
Skądże znowu? Tym razem jestem wolny. Zresztą tak samo jak ty.
A co się stało z piratami? Co prawda jakiś czas temu odeszli stąd moi strażnicy, których po incydencie z tobą było aż trzech.
Wydarzyło się bardzo wiele. Odbyła się wielka bitwa pomiędzy piratami, paladynami.
Nasz stary...
Niestety są także złe wieści. Wciąż...
Rozumiem. Niestety na razie nie będę mógł. Co prawda zapewne niedługo i tak bym stąd uciekł, ponieważ mam już praktycznie gotową runę teleport.
Gdzie planujesz?
Sądzę, że najlepszym miejscem będzie obóz orków. Słyszałem.
Do zobaczenia.
Oczywiście, a teraz żeg...
Niedługo, panie Milton. Mileten. Tamten róg na razie omijamy.
Więźniowie.
Doszły mnie słuch, poszukaj jeszcze. Doszły mnie, poszukaj. Doszły mnie, poszukaj.
A, na tamtej plaży są jeszcze ludzie. Nie? Mocno biją całkiem, jak na maga. W sukience. Orkowie?
Jesteście wolni.
Czego bredzisz, Mora?
Mówię prawdę. Piraci zostali po...
Orak Szakal, duch przodów. Nareszcie!
Co To tyle? Chyba tak. Dobra, orkowie oszaleli, tam widzę. Posąg Beliara mniej lub bardziej pozostawiony samemu sobie.
Po prostu nie usłyszą nawet
Sam by na to nie wpadł.
Więźniowie zostali głównie mieszkańcy Khorinis porwani przez piratów.
Kto dokładnie?
Jednak
To niezwykłe odkrycie. Jesteś pewien, że to Świetnie.
pewności nie mam.
Doskonałą nagrodę przyjmij.
Wcale
Co?
nic nie mogę na to poradzić.
Nie, to już
Hej!
Czy to się kiedykolwiek zmieni?
Oj, chwila. Proszę ja was, prawdy.
Przestań natychmiast z tym czarowaniem. Chcesz dostać? Sam tego chciał.
Jezu, co się stało? Dobra, mi pomóż mi.
Dobrze, że jesteś. Rozumiem, że
Zgadza się. Wybiliśmy ich co do jednego i uwolniliśmy porwanych mieszkańców Khorinis.
Żeby nie było.
Opiekują się nimi paladyni.
Świetnie. Podjąłem już odpowiedź. Oczywiście jest też w nim miejsce dla...
Słucham.
Zanim jednak do tego przejdę, muszę wyrazić ogromne uznanie dla tego, co zrobiłeś dla nas. Wiem, że już w przeszłości dokonywałeś wielkich rzeczy i wykazałeś się ogromnym bohaterstwem. Jednak doceniam twoją skromność.
<clears throat>
Ale komuś takiemu jak ty przynależy się odpowiednia ranga i z tym samym, posiadając wszelkie pełnomocnictwa króla, mianuję cię gubernatorem i dowódcą naczelnym paladynów na królewskiej wyspie Khorinis. Od tej pory do twych prerogatyw należy zasiadanie na urzędzie, sprawowanie. Każdy mieszkaniec Khorinis winien nieść, nadaje ci też tytuł lorda. Lorda, czy chcesz przyjąć jakiś? Do tej pory byłeś znany jako bezimienny bohater.
Nie. Wolę zachować tą tajemnicę dla siebie.
Zgoda, niech tak.
Rozdział czwarty. Czyli co się tu na coś nowego.
A teraz przejdźmy do rzeczy. Oto plan naszego dzieła. Po konsultacji z pozostałymi paladynami, a także magami wody, Miltenem, bratem Xardasa i orkami, to że musi istnieć jakiś specjalny artefakt, zawierający moc zdolną wygnać zło. Z tego, co mi powiedział brat Xardasa, istnieje wiele przesłanek wskazujących na istnienie starożytnego skarbu. Tam może znajdować się artefakt, którego pomóc w tym mogą starodawne relikty. Być może obecny przywódca bandytów prawdopodobnie jest nawet w posiadaniu.
Dobrze.
Poza tym musimy jeszcze ostatni atak Dobrze byłoby mieć jako gubernator.
Co masz na myśli? Tak, to w porządku.
Nie mam pojęcia, o co chodzi z czarną z timeline w tym modzie. Ale dobra. O tabliczce pogadamy już kolejnym razem. Na dzisiaj to będzie wszystko. Cześć.